Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj taką chochlę wazową do zupy, nie tylko zupy, firmy Brabantia. Jest to wersja z tworzywa sztucznego specjalnego do kuchni odpornego na wysokie temperatury oraz stalowej rączki metalowej w kolorze matowym. Tak jak widać, ta łyżka prezentuje się mniej więcej tak, ta chochla. Tutaj dodatkowo na rączce mamy taki pierścień z tworzywa sztucznego, który zapobiega ślizganiu nam się ręki. On jest specjalnie tutaj wyprofilowany. No i ta rączka ze stali matowej nierdzewnej z logiem Brabantia tutaj u góry. Jest to produkt oryginalny na 5-letniej gwarancji. Jeszcze podam symbol, to 36 3603. Ostatnie 6 cyfr kodu kreskowego. Wpisując u nas na stronie znajdą Państwo bezpośrednio ten produkt. Dziękuję za uwagę. Serdecznie zapraszam do oglądania naszych innych wideopokazów, na których można zobaczyć inne akcesoria tej firmy, jak i oczywiście do zakupów w naszym sklepie www.kupujesz.pl. Serdecznie pozdrawiam.